Jest jeszcze budynek. Kiedyś prawdopodobnie mieszkalny. A spalony. Nic nie widać tu. Chłopie, spalone wszystko. Strach wchodzić. No była chałupka. Ale się już nie zachowała niestety. Tak, to już jest koniec, agonia budynku. Dni są policzone. Ale znalazłem coś ciekawego jeszcze. Studzienka. Studnia, panie. Uuu. Trzeba tu magnes wrzucić. Może coś się wyłowi. O, fajnie wydmy są. Jak nad morzem. Piach wszędzie. Można podsumować godzinną wycieczkę. 10 minut dojazdu, 20 minut zwiedzania, 30 minut szukania auta w drodze powrotnej.